Z tej strony Babanaketo i pomysł na szybkie, proste i smaczne śniadanie. Oczywiście żółtko nie musi być aż tak płynne, jeśli nie lubicie, to po prostu wystarczy przytrzymać dłużej na patelni. Serdelki kupuję w Biedronce, no i co, kroimy na małe talarki. A takie wskazówki daje mój kamerzysta.
Sceny życia teraz lecą, więc się skup. Ale super to wyszło.
Gdy już pokroimy, a kamerzysta będzie zadowolony, zabieramy się za cebulę. A u mnie zamiast masła klarowanego, tym razem oliwa. No i co, smażymy naszą cebulę, podsmażamy i dorzucamy nasze serdelki. Serdelki i cebulka podsmażone, więc kroimy pomidorki i wrzucamy na patelnię. Robimy miejsce na środku i wbijamy jajo. No i co, kochani, zaraz kończymy, wykładamy na talerz, ale oczywiście nie zapominajcie o przyprawach i o zielonym. I jeszcze bardzo ważna rzecz o tym, że człowiek je oczami, więc naprawdę warto się postarać, żeby to danie wyglądało. <laughs> Ja miałam w lodówce resztki roszponki, <laughs> oczywiście możecie dać jej więcej. Do tego pomidory suszone, moja ulubiona przyprawa, kurkuma i bazylia. I tak się prezentuje moje śniadanie na keto adaptacji. Niezmiennie dajcie łapkę w górę, jeśli Wam się podobało, jeśli nie, to napiszcie, co jeszcze poprawić, aby było lepiej. Smacznego!